Minęła godzina dziewiętnasta, dzisiaj jest jedenastego stycznia. Zapraszam na informacje Radio Sygnałów, które przedstawi Edwin Medyński.
Witam serdecznie po raz drugi. W dzisiejszym serwisie powiemy mini, między innymi o karnawale w Kmicicu, nowej inicjatywie studentów dziennikarstwa, propozycjach teatralnych dla studentów, a także mamy dobrą informację dla wszystkich fanów zimowych sportów. Redaktor wydania Marta Mandrzak. Ruszyła nowa inicjatywa dwóch studentów pierwszego roku dziennikarstwa. Michał Kosel i Szymon Bruzda stworzyli portal internetowy Dział Integracji Kadr, na którym pojawiają się felietony, informacje, materiały wideo oraz relacje z imprez integracyjnych na uniwersytecie. Studenci chcą w ten sposób promować młodych i zdolnych dziennikarzy oraz dać im możliwość rozwijania swoich umiejętności.
Dział Integracji Kadr to nic innego jak po prostu alternatywa dla forum roku. Jest to zwyczajny blog, gdzie przedstawiamy informacje dotyczące roku, promujemy zdolnych ludzi na dziennikarstwie. Wszystkich chętnych, zdolnych i ambitnych zapraszamy do współpracy.
Dział Integracji Kadr rozpoczął już swoją działalność w takich serwisach internetowych jak Facebook czy Twitter.
Dział Integracji Kadr kropka d z kropka p l.
D I K T V. To my kreujemy rzeczywistość.